Razem z Wojtkiem tutaj jesteśmy. Dobrze, Wojtku, co byś chciał powiedzieć naszym kamratom i niekamratom, i kamratkom oraz niekamratkom?
Słuchajcie, młodzi przyjaciele, bo wszyscy mamy wspólny los. Poczucie humoru trzeba kultywować, rozwijać w sobie, bo każdy je ma w różnym natężeniu. Jeden się urodził z poczuciem humoru, drugi ma go mniej. To jest to, co nas ratuje i co nas solidaryzuje przed tą wielką otchłanią i tą wielką niepewnością, do której wszyscy zmierzamy. Jak to powiedziała poetka w takim wierszu, ale ja nie chcę, nie chcę do nieba, nie chcę tkwić gdzieś tam w błękicie, ja chcę tu, na ziemi, gdzie życie. I to jest właśnie to, co nas wszystkich łączy, więc słuchajcie, lubię wasze poczucie humoru, lubię, jak mnie zaskakujecie, sam się potrafię z siebie nieźle obśmiać, nie znoszę tylko jednego określenia, do którego się przyznam, mając świadomość, że teraz mnie tym słowem zasypiecie w nadmiarze. Ja nie jestem aktorem. Nigdy nim nie byłem. To, że przeszedłem edukację aktorską, to bardzo dobry trening, każdemu polecam. Ja jestem przede wszystkim pastuchem, bo pastuchem byłem 4 lata, aktorem byłem rok, natomiast 20 lat byłem reżyserem. 20 lat wykonywałem i żyłem z zawodu reżysera, co mnie nauczyło szybkiego myślenia i z różnymi ludźmi pracowałem. Z gwiazdami pracowałem, z mało znanymi aktorami pracowałem i to, co ratowało wielkie i małe przedsięwzięcia, to wiecie co? Poczucie humoru. Poczucie humoru dosadne, pikantne, subtelne. Bez poczucia humoru nie ma po co żyć. Nie ma po co żyć. Także pozdrawiam was. Powiem tak, bądźcie wredni, ale z poczuciem humoru.
A ja mam jeszcze jedno pytanie.
Tak.
A jakie przesłanie może, co by pan polecił? Bo jest tak wielu młodych ludzi, nie ma sposobu na życie. Jaka jedna rada od człowieka już z 60-letnim doświadczeniem?
Powiem wam, co sobie cenię najbardziej i co
Oprócz picia, jeżdżenia konno i pierdolenia oczywiście.
Nie, to, słuchajcie, z pierdoleniem bywa różnie, każdy to różnie robi, natomiast chciałem powiedzieć właśnie o jeździe konnej.
Tak.
Jazda konna dała mi, bo zacząłem jeździć konno, jak miałem 14 lat, a tak naprawdę jak 16 lat, już takie lekcje odbierałem równe kawaleryjskie. Jazda konna dała mi świadomość siebie samego. Dla mnie, ale wiem, że są ludzie, którzy pływają na żaglach, jeżdżą na nartach. Zmaganie się ze swoją fizycznością, no koń ma tę przewagę, że jest żywy. Narty są martwe, żagle są martwe.
Trzeba z nim współpracować.
Koń jest żywy i konia nie można oszukać. Koń jest jednoznaczny. Dajesz mu miłość, dostajesz miłość. Dajesz mu Agresję, dostajesz agresję. Jest duży, jest niebezpieczny. Możesz z koniem przeżywać fantastyczne chwile.
Czy mogę do Marcina?
Tak, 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 proszę bardzo. I namawiam was, żebyście znaleźli pasję w życiu. Choćby to była najmniejsza pasja, mało znacząca, choćby to było zbieranie znaczków nawet, to znajdźcie pasję. Nie bójcie się robić rzeczy, których wam na przykład ktoś powiedział, że wam nie uchodzi, żebyście robili, albo się do tego nie nadajecie. Na pewno jedna rzecz. Nie zróbcie sobie krzywdy. Nie zróbcie sobie krzywdy. Z tym piciem mnie pić uczyli przedwojenni kawalerzyści. Piliśmy w myśl zasady noc huzarska, służba carska. Czyli rano trzeba było wstać do pionu, wykonywać wszystkie polecenia. Nie zróbcie sobie krzywdy, nie unikajcie miłości, bądźcie rycerscy wobec kobiet, bo one naprawdę mają ciężkie życie. Filip, dziękuję ci bardzo, kolego.
Proszę bardzo, pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego. Cześć. Czołem.